Ale te dwa schizo jeszcze raz włączę.
Lewicy kurwa na głowę. To wszystko. Nienawidź! Duela mi od środka!
Just a little chunk of hope keeps me going, keeps me going every day. Just a little chunk of hope keeps me going, keeps me going every day. I hope that one day things will change. But a little chunk, just a little chunk.
Czy jadłem szlam? <laughs> Kurwa, gdzie to jest?
Jestem mamon i nigdy nie zażywałem slajmu. Jestem mamon i nigdy nie zażywałem slajmu.
Mamońskie najnowsze spożycie szlajmu.
To przyklei.
Okej.
O, to jest! Nie widziałem tego.
Nie szkoda ci patelki.
W obiektyw jak to.
To dociskasz to, żeby się bardziej przytykało, no nie?
Szlajmie.
Mamońskie najnowsze spożycie szlajmu.
To przyklei.
A czemu on ten szlajm je w ogóle? <laughs> Co jest kur... <laughs> Tam ci zostało z tego, z gimpa jeszcze ten kwadrat na oku. O kurwa, ale jaja. O. Jestem mamon i nigdy nie jadłem szlajmu.
Jestem mamon i nigdy nie zażywałem slajmu.
Brawo, dobrze.